W ogóle jaka jest afera z Fame'em? Ja nie słyszałem, mnie to ominęło. Dajcie mi znać, czy wy o tej aferze słyszeliście.
Ja powiem o aferze, która została bardzo szybko wyciszona przez Federację Fame MMA. Wyszła propozycja do jednej z uczestniczek płatnych zakupów w galerii handlowej, chyba to tak mam nazwać, nie wiem, bo to nie moje klimaty, Witkac, w zamian za usługi seksualne. I ta dziewczyna na wszystko się zgodziła. I to wypłynęło,
Czyli kurwa galerianka, kup mi spodnie, zrobię ci loda. <laughs>
to cała rozmowa.
To znaczy, że dostawała z Witkaca rzeczy zamiast za puszczanie się, tak?
Tak. Natomiast bardzo szybko federacja usunęła całą tę rozmowę, ale wiesz, dla mnie to jest przerażające, że dziewczyny młode chcą sypiać, no umówmy się, to nie jest, jacy by nie byli ci mężczyźni, czy są przystojni, czy są młodzi, w zamian za produkty, w zamian za loga.
No dla mnie to jest masakra, kurwa. <laughs> I to w fejmie. Słyszeliście o tej aferze, kurde? Mnie jakoś ominęło. No nie słyszałem o tym, że jakaś laska za Gucci'ego laskę robiła. No, a tak jeszcze dodam, czy wiecie, czym się różni chińska galerianka od polskiej galerianki? No polska galerianka mówi, kup mi spodnie, zrobię ci loda, a chińska mówi, kup mi loda, zrobię ci spodnie. <laughs> Kurtyna.